Zanim przejdziemy do omówienia wywiadów Stanowskiego, to muszę powiedzieć to wprost. To, co zrobił Kanał Zero, to coś, czego brakowało w polskiej polityce jak tlenu. Bo przypomnijmy sobie ostatnie wybory prezydenckie. Była jedna debata w telewizji publicznej, a kandydaci mieli minutę na odpowiedzi. Jedną kuźwa minutę.
Każdy z panów będzie miał jedną minutę na odpowiedź w każdej rundzie oczywiście.
Przepraszam bardzo, ale jak można w minutę wyrazić jakiekolwiek swoje poglądy? Jak można w ogóle dać ludziom szansę się poznać, zrozumieć, co myślą, jak argumentują, w co wierzą, co proponują? To jest farsa, a nie demokracja. I dlatego tak ważne jest to, co zrobił Stanowski. Bo zaprosił kandydatów, dał im czas, czasem 2, 3, nawet 4 godziny, bez cięcia, bez scenariusza, bez limitów, a do tego jeszcze telefony od wyborców. No i to jest właśnie to. Kandydaci nie mają się gdzie schować, muszą odpowiadać na trudne pytania, nie mogą tylko rzucić hasła i uciec. To dopiero pokazuje ich prawdziwą twarz. W takich warunkach można realnie ocenić, kto ma coś do powiedzenia, kto potrafi myśleć, a kto po prostu rzuca sloganami. Wybór prezydenta to nie jest casting do reklamy chipsów, tylko decyzja, kto będzie nami rządził przez następne lata.